Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie i cieplutko. Zapraszam Was na czytanie miesięczne. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy w tym miesiącu dla Was, drogie wodniki. I zapraszam Was także do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy, do portretu numerologiczno-astrologicznego. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem lub na krolowamocy.com. A ja dzisiaj zapraszam Was na rozkład z Thelemy, Thelema Tarot. Piękna talia. I zobaczymy sobie, drogie wodniki, trzy sfery Waszego życia. Miłość, praca, finanse, a także co odchodzi i co przychodzi. Dobrze. Miłość. Miłość dla wodników. Poproszę moje wyższe ja o prowadzenie mnie podczas tego czytania, aby to czytanie odbyło się zgodnie z wolną wolą wszystkich uczestników tego czytania i z ich najwyższym dobrem. Miłość. Wodniki, miłość. Jest tutaj, słuchajcie, <clears throat> pokazane jakieś zmęczenie. Zmęczenie, być może przeciążenie obowiązkami domowymi. Ale jest też szczęście, spełnienie. Być może mamy tutaj kres czegoś. Za chwilkę zobaczymy, co energie wyższe chciałyby tutaj podpowiedzieć. Może Wy też bardzo ciężko pracujecie na to, żeby właśnie było dobrze w Waszej miłości. Popatrzmy, co tutaj chciałoby Wam być powiedziane. Miłość. O! 10 kielichów. Co jeszcze? As buław. Och jeju. Karta słońca, 4 kielichy. Pięknie. Dwójka buław i trójka kielichów. Kochani moi, a jeżeli chodzi o miłość, sprawa wygląda następująco. To będzie miesiąc, w którym pomimo jakiegoś rozczarowania, pomimo jakiegoś smutku, bo tutaj mamy też często pokazaną tęsknotę, tęsknotę właśnie za przeszłością, za partnerem, widzę, że Wy podejmujecie decyzję, aby coś nowego rozpocząć, aby pójść w stronę szczęścia. Kochani, karta Słońca zapowiada piękną, wielką miłość, spełnienie marzeń. To często jest energia bliźniaczych płomieni, karta bratniej duszy. I widzę Was tutaj jako osoby, które no właśnie, tak jakby osiągnęły już jakąś pełnię w danym temacie. Może co niektórzy z Was są tutaj w szczęśliwych związkach, w miłości takiej wzajemnej, partnerskiej. Może tutaj Wasze marzenia spełniły się lub spełniają się, ale co dla niektórych to też może oznaczyć, że jest tutaj też pewnego rodzaju jakieś właśnie rozczarowanie, tak? Mimo to widzę, że Wy podejmujecie decyzję o zrobieniu kolejnego kroku w stronę właśnie radości, w stronę szczęścia. Wy chcecie tutaj cieszyć się, celebrować życie. Myślę, że tutaj mogą być ważne dla Was spotkania towarzyskie, właśnie gdzie będziecie mieli taką motywację, aby wyjść z jakiegoś smutku, z jakiejś nostalgii. Słuchajcie, karta Słońca jest informacją odgórną. W ten sposób, tak jakby energie wyższe chcą Tobie przekazać, że miłość jest Tobie pisana, bez względu na to, co tutaj się wydarza. I myślę, że to rozciąga się też na więcej niż tylko kwiecień, ponieważ to są arkana wielkie. Tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze w tle czytania pokazane następujące karty, które co dla niektórych mogą mieć znaczenie. Zobaczcie, tu jest karta głupca, czyli nowy początek. Są też uczucia pokazane. Jest też pokazana karta śmierci, czyli coś tu się zakończa. Może zakończa się jakaś relacja, może tak być, może tutaj, słuchajcie, też nadmiar, tak? Jakichś obowiązków, jakiegoś ciężaru, jeżeli właśnie chodzi o relacje długoterminowe. Coś tutaj się zakończa, tu się coś zmienia, tu jest potężna transformacja, pójście w nowym kierunku, właśnie w kierunku stabilizacji, w kierunku spełnienia. To jest też takie, wiecie co, wychodzenie z braku jakiejś dojrzałości. Tak to też poczułam. Zobaczmy z kart romantycznych, co tutaj chciałoby Wam być jeszcze powiedziane, moi drodzy. Myślę, że tutaj będziecie mimo wszystko stawiać na jakieś działania. Będziecie chcieli po prostu pójść do przodu. Tak Was widzę. Wychodzimy tutaj z jakiegoś nadmiaru, z jakiegoś ciężaru. Idziemy w stronę słoneczka. Może być też tak, że w związkach długoterminowych po prostu coś poprawiamy, naprawiamy, dążymy do współpracy.
Puść kontrolę, jeżeli chodzi o miłość, jeżeli chodzi o Twoją relację. Widzisz? Ślub, czyli w tą sytuację, o którą pytasz, zaangażowany jest temat ślubu. Może jesteś właśnie w małżeństwie. No właśnie, jest tutaj jakieś takie rozczarowanie pokazane, co by się zgadzało z tą energią czterech kielichów, że mamy tutaj pewnego rodzaju jakąś być może nieszczerość, może jakieś właśnie podejrzenia. Zrób krok do przodu, włóż wysiłek w coś, dokładnie. I czekaj, czekaj na właściwy moment lub też czekaj na właściwą osobę. Nie spiesz się, bo ta osoba jest warta Ciebie i może być też Twoją jedyną tą osobą, tą wymarzoną, może być tym jedynym też. Czyli tutaj słuchajcie, jeżeli jakieś związki się kończyły, jeżeli coś Wam przynosiło jakieś rozczarowanie, to jest tutaj powiedziane, że w niedalekiej przyszłości Wy poznacie tą osobę właściwą. O tym mówi, słuchajcie, karta Słoneczka. I to Wam tutaj obiecuję, że tak będzie. Jeżeli tylko pozwolicie sobie właśnie wykorzystać tą piękną energię asa buław i ruszyć do przodu. Tutaj też na horyzoncie dla singli jest możliwość, słuchajcie, romansu. Jak najbardziej tak. Ponieważ as buław też bardzo często mówi właśnie o takiej energii namiętnej, erotycznej, romantycznej, o energii męskiej. Z kolei w długoterminowych związkach powiedziałabym, że co dla niektórych właśnie może być tak, to takie rozczarowanie, zmęczenie czymś, ale może być też odpalenie tej energii, odpalenie tej siły, poprawa. Docelowo myślę, że będziecie zmierzać i tak w stronę słońca i szczęścia. Bez względu na to, jak te wydarzenia tutaj dla Was się potoczą. Zobaczmy teraz Waszą pracę, drogie wodniki. Praca. <clears throat> Praca, praca dla wodników. Praca. Oj, dużo będziecie pracować. Bardzo dużo. Dobrze. Tutaj zawodowo widzę, że sytuacja jest dla Was bardzo korzystna, bardzo sprzyjająca. Możecie w związku z pracą na przykład podróżować albo się rozwijać.
W każdym razie widzę tutaj postęp, widzę rozwój, widzę dobrą sytuację, równowagę, dobrą też zapłatę za Waszą pracę. Zdecydowanie tak. Może tutaj w grę wchodzi też jakaś firma rodzinna albo praca, w której na przykład długo też jesteście. Myślę, że tutaj też się pojawi pasja. Będziecie chcieli także dążyć do... Macie piękne tutaj kartę. Będziecie chcieli dążyć także do tego, by właśnie wrócić do swoich marzeń sprzed lat i być może właśnie zacząć coś tutaj realizować. Często tutaj pokazuje mi się, słuchajcie, praca w domu. Może też tak być. Lub też ewentualnie jakieś podróże, a jeśli nie, to rozwój, po prostu szeroko rozumiany rozwój. Mam takie poczucie, że tutaj, jeżeli chodzi o pracę, to sytuacja jest dla Was bardzo dobra, bardzo sprzyjająca. Jest też możliwość, słuchajcie, uzyskania jakiejś takiej równowagi i w ogóle spełnienia marzeń. Jest tutaj też taka rada dla Was, byście właśnie dążyli do tego, by działać z pasją, z kreatywnością. Inwencja twórcza tutaj będzie w tym miesiącu dla Was ważna. I zadbanie o równowagę. Ważne jest też to, słuchajcie, żebyście się tak nie przeciążali, ponieważ pomiędzy 8 denarów a rycerzem kielichów mamy też kartę 6 denarów, co też oznacza, żebyś zachował równowagę pomiędzy właśnie pracą a emocjami, odpoczynkiem, relaksem. To będzie dla Ciebie też bardzo ważne i istotne. Pamiętajcie, że królowa denarów jest kobietą praktyczną, jest kobietą niezależną. Być może to właśnie jest Wasza tutaj energia pokazana, że Wy będziecie taką królową denarów, która tutaj zarządza świetnie materią, pieniędzmi i też dba o siebie, o dom, o dzieci, być może też o męża, jeżeli jesteście w związkach długoterminowych. Królowa denarów jest królową, która ma pieniądze i która potrafi te pieniądze zarabiać i potrafi także dobrze nimi gospodarować. Także widzę tutaj Waszą dużą niezależność i dobrą sytuację, jeżeli chodzi o Waszą pracę. Jeżeli tylko zechcecie, to ta praca będzie dla Was dobra i sprzyjająca. Teraz popatrzmy finanse. Jak wyglądają finanse dla Was? Jak wygląda tutaj kwestia finansowa?
Jak to wygląda kwestia finansowa? Dla wodników. No, myślę, że bardzo dobrze. Widać tutaj równowagę. Finanse. Karta siły, karta księżyca, karta słońca. Pięknie. Słuchajcie, macie tutaj szczęście, powodzenie. Działajcie w temacie finansów, bo to będzie bardzo dobry czas, żeby właśnie tutaj pokonać jakieś trudności. Jeżeli macie jakieś czy długi, czy jakieś problemy, czy jakieś takie na przykład lęki o finanse, to karta Słońca zapowiada, że tutaj sytuacja jest bardzo sprzyjająca, by właśnie te wszystkie trudności czy jakieś niedomówienia po prostu wyjaśnić. Macie tutaj też pokazaną kartę siły, czyli kartę, która mówi o tym, że finansowo ze wszystkim sobie poradzicie. Ważne tutaj będą dla Was współprace. I myślę, że mimo tego, że tutaj nie mamy kart denarowych, w tle czytania jedynie się pokazuje, to i tak karta Słońca jakby gwarantuje Wam, że naprawdę, jeżeli będziecie chcieli pokonać jakieś przeszkody, jakieś trudności, to ta sytuacja będzie możliwa, będzie możliwe też pójście do przodu w temacie finansów. Ważne jest też to, żebyście poszli za impulsem, wykorzystali jakiś pomysł, jakąś inicjatywę do przejęcia takiej zdrowej kontroli właśnie w temacie finansów. Macie tutaj pokazaną pełnię szczęścia, pomimo tego, że coś może być dla Was niejasne. Może macie tutaj lęki, tak? Więc karta też siły sugeruje, żebyście w kwestii finansów zaczęli wykorzystywać takie strategie, które się sprawdzają, które przynoszą efekt. Także tutaj wygląda też sytuacja dobrze. Zobaczmy, co z Waszego życia odchodzi. Co z Waszego życia odchodzi? Wodniki, co odchodzi? Co odchodzi? Piękna energia odchodzi, słuchajcie, bo to jest energia walki. Więc tak, dziękujemy, że ta energia odchodzi. 5 mieczy odchodzi. Energia walki, konfliktu, pięknie. I 5 kielichów, czyli słuchajcie, wszystko co trudne, wszystko co takie mroczne, widzicie, jakie te karty są ciemne, to odchodzi, Wy to żegnacie. Godzicie się tutaj też z jakąś być może stratą, z jakimś konfliktem, wychodzicie z czegoś po prostu.
Wychodzicie z czegoś niefajnego, z czegoś, co Was psychicznie tutaj bardzo obciążało i było dla Was niekorzystne. I tego Wam życzę, aby właśnie dużo słoneczka przyszło do Waszego życia. Co z kolei przychodzi? Przychodzi, słuchajcie, dużo pracy i nowe działania, inicjatywa, ogień, pasja, twórczość i kreatywność. Jaka jest dla Was rada? Jaka jest rada? Idź w nowe. Po prostu idź w nowe, śmiało, do przodu, nie poddawaj się. Nie poddawaj się, wyjdź z tak zwanej strefy komfortu i podążaj naprzód. I widzisz? Radą jest też wieża. To, co się zawala, niech się zawali. Jest to dla Ciebie dobre. I bądź jak królowa denarów. Piękna, uziemiona, praktyczna, spokojna, opanowana i stabilna. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani moi. Macie tutaj też pokazaną energię kapłana, czyli energię uzdrowienia, energię także punktu zwrotnego w Waszym życiu i 5 buław, czyli walczycie o swoje marzenia, walczycie o siebie i pokonujecie tutaj przeszkody. Może sukces, na który czekaliście, przyjdzie właśnie z takim lekkim opóźnieniem, ale myślę, że tutaj z pewnością możecie oczekiwać dobrych wyników. Aniołki chciałyby Wam też przekazać, abyście zaufali swoim uczuciom, abyście czynili cuda w swoim życiu, abyście byli dobrzy dla siebie samego, znaleźli wewnętrzną równowagę i mieli odwagę się zmienić, a także byli przyjaźnie nastawieni do siebie i do innych. Dziękuję Wam bardzo, życzę wszystkiego pięknego i zapraszam Was także do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem lub na krolowamocy.com. Dziękuję, buziaczki i pa pa!